Witajcie! Dzisiaj pierwsza część wysiewu nasion roślin egzotycznych. Sieję bananowce, Musa textilis, Musa balbisiana, Musa yumanensis i Musa sikkimensis. Sieję także naranjillię, czyli inaczej lulu, a także dwie kordyliny. Kordylinę australijską i kordylinę purpurową. Nasiona przed wysiewem wymoczyłem w wodzie. Naranjillię i kordylinę około godzinę, a bananowce kilka dni. Jeżeli chodzi o ziemię, jaką użyłem, to agawy posiałem do ziemi uniwersalnej, lulu do ziemi uniwersalnej wymieszanej z piaskiem, a bananowce do ziemi trochę lżejszej, czyli do ziemi uniwersalnej z piaskiem, z dodatkiem włókna kokosowego. Dzięki temu ziemia będzie lżejsza i trochę bardziej przepuszczalna. Bananowce można by posiać do samego włókna kokosowego, jednak wtedy siewki trzeba od razu przesadzić, bo włókno kokosowe nie ma żadnych właściwości odżywczych. Dodatkowo prawie w ogóle nie trzyma wody. Teraz takie nasiona przysypujemy ziemią około dwa do trzech centymetrów i podlewamy najlepiej spryskiwaczem. Najprawdopodobniej najpóźniej z bananów wykiełkuje Sikkimensis i textilis, bo porównując na przykład te dwa nasiona, to mniejsze to Yumanensis, a większe Sikkimensis. Widać naprawdę dużą różnicę w wielkości. Te doniczki idą na grzejnik, aby miały cieplej, bo jak wiecie, ciepło przyspiesza kiełkowanie. To tyle na dzisiaj. Do widzenia.